Tu z kolei dla odmiany na średniej skoczni. No i rozpoczyna się już druga seria, czy to przedskoczek? Nie, jest już Simon Ammann. Oj, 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 oj. Największym mistrzom zdarzają się takie wywrotki. No, może to oznacza, że Ammann wkrótce będzie w wielkiej formie. Przecież po jego upadku w Willingen miał przymusową pauzę, musiał ochłonąć po tym upadku, a potem, co było potem, wszyscy kibice narciarstwa doskonale wiedzą. Potem były dwa złote medale na Igrzyskach Olimpijskich w Salt Lake City i faktycznie forma Ammana była wtedy fantastyczna. Potwierdził to również w konkursie drużynowym, gdzie też miał najlepszy wynik. Gdyby w konkursie drużynowym rozdawano medale za wyniki indywidualne, Ammann również byłby na pierwszym miejscu. No. Ach tak, tutaj jak tak trochę chciał zamarkować, poprawić ten telemark, odjechała mu być może na jakieś nierówności, bo przecież to lądowanie, podchodzenie do lądowania było bardzo dobre. No, może nie bardzo, ale niezłe. I tam musiała ta narta gdzieś zakantować, zahaczyć może o jakąś grudkę i było to, co było. Ten szwajcarski śnieg zwożony tutaj przez tydzień najlepszemu ze Szwajcarów akurat specjalnie nie pomógł. Jest na dziesiątym miejscu Simon Ammann, lądował na sto